Idziemy na nasze dzisiaj kilkunastominutowe, moi drodzy, orędzie. <clears throat> Wczoraj skupiłem się tylko na pięciu linijkach. Przeczytam te dramatyczne słowa Boga, które dotyczą przyszłości tej cywilizacji. Płakał Mojżesz, płacz i ty. Ciele, z którego zbudował sobie świat, aby wokół niego tańczyć, rozpadnie się. Rozpadnie się na twoich oczach. Zniszczę go wraz z tymi, którzy go czczą. Zaufaj mi do końca, bo nie mogłem nawrócić wszystkich serc na siłę i ci, którzy ukochali go ponad wszystko, muszą odejść wraz z nim. Ich serc nie wybrałem, bo nie znalazłem w nim mojego imienia, a jedynie imię tego, który mnie zdradził. Ty, moja reszto, skoro nie chciałaś tańczyć wokół niego i opłakujesz zdradzonego, <clears throat> otrzymasz łaskę. Dziś zarządzam czas płaczu, czas pokuty pośród tańca świata. Żebyście wiedzieli, skoro weszliście na tą drogę, to Pan Bóg nie zelży. Nie, że będzie dokładał w nieskończoność, ale będzie stabilizował tę grupę, umacniał, a kiedy potrzeba, znowu będzie trąbionego i zawołał. Tym płaczem, jest to piękne porównanie, moi drodzy, jest czas pokuty pośród tańca tego świata. Matka, obie- Matka Boża obiecała, że do zakonu przyjdzie z kolejnym zeszytem orędzi. A my nie wiemy, ile tych zeszytów będzie formacyjnych. Widzicie, na wszystko się przygotowywać.
Panu Bogu ta ofiara jest dzieci miła. Na zmartwychwstanie przedstawił orędzie, które Pan Bóg kazał mi tego dnia wypowiedzieć. Jesteście mili Bogu. Powtarzam. Jesteście bardzo mili Bogu. Dziś zarządzam czas płaczu, <clears throat> czas pokuty wśród tańca świata. Patrzymy na datę. dwudziestego trzeciego <clears throat> luty. Jeszcze dzieci nie minęło dwa miesiące. Patrząc na Agnieszkę, no to już pościmy dwadzieścia siedem, ponad miesiąc mamy konkretnej dyscypliny Bożej. Ja się uśmiechałem do pani Agusi dzisiaj, bo, bo to, wiecie, święta po kolei już się jeść chce, nie trzeba już, bo święta powodują wzrost apetytu. To jest nieuniknione, dzieci, no bo to się ma zakodowane w systemie jajko, ciasto, wędlina, to wszystko chodzi po głowie. Więc ja dziś żartuję do pani, mówię, no ładnie byłoby to zakończyć, żeby Bóg pani naznaczył jeszcze raz dziewięć dni. A ona mówi, nie, ja się będę modliła, żeby wam naznaczył, a mnie już to minęło. Dlatego przyjdzie Bóg i będzie to wszystko dzieci stabilizował, ukształtował i wychował dzieci i ma gwardię. Czy wiecie, że już po nas nikt nie idzie? Za kilkanaście lat Bóg by już nie mógł na nikim tego zbudować. Czy wy sobie zdajecie z tego sprawę? Że młodzi ludzie nie chcą katolicyzmu? Wpatrzeni w religię Dalekiego Wschodu dzieci mówią, to, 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 to jest, jak to nazwali, niż, to co my reprezentujemy, to jest niższy stopień, a niż, najniższy stopień energii.
Niska energia.
My tak nie chcemy żyć. Cierpienie, umartwienie. Wczoraj Bóg mówił, to, to, bo to w orędziach było, świat tylko dzieci myśli o przyjemności. A, to ja dzisiaj czytałem, nie wczoraj czytałem, jak czytałem zeszyt Matki Bożej pierwszy. Ta, wszyscy chcą tylko przyjemności. Katolicy zostawili jako niższa energia. No więc będą mieli bonanzę, nie? Będą mieli dyskotekę. To będzie, panie Romku, wyższa energia. Jak się będą bloki waliły, ludzie tonąć, samoloty spadać. To będzie taka energia dużo wyższa.
Dziś zarządzam czas płacz, płaczu, czas pokuty wśród tańca. To już wiemy, o co Panu Bogu chodzi. Płakał Mojżesz, płacz i ty. Mojżesz pokutował czterdzieści dni. Fenomenalne to jest, dzieci. Dziś zarządzam czas płaczu. Czas płaczu to jest czas pokuty pośród tańca świata. Teraz rozumiecie, ostatnie dwie nasze manifestacje w Warszawie. Nikt o nas już nic nie mówi. Nie ma żadnych programów o księdzu Piotrze, kapujecie? Dzieci nic nie piszą. Czyżby poznali prawdę? No bo ktoś wydaje rozkazy, kapujecie? Prowokować to, te od dwóch lat ani wzmianki o mnie. Dzieci, ja mam prawdziwy R M w tej chwili. Daj Boże, żeby jeszcze urzędy wyciszyły. To te dzieci, jak mam, to ja nie muszę do Libii uciekać. Mam, mam gdzie tu spokojnie żyć. Zachowaj twój taniec na czas radosny, gdy zatriumfuje moje prawo. Wczoraj było przy rozważaniu ostatniej części chyba Drogi Krzyżowej, albo na koniec. Pokuta nie będzie trwała w nieskończoność. W wymiarze wiecznym później jest niebo, ale my patrzymy na ziemię. Zachowaj twój taniec na czas radosny, gdy zatriumfuje moje prawo. No bo w niebie nie musi triumfować, bo jest, kapujecie, więc to zdanie dotyczy ziemi. Tamci tańczyli dla cielca złotego, a dla nas my będziemy tańczyli dla Królestwa Bożego, kiedy zatriumfuje Boże prawo. Dziś przywdziej jednak strój pokutny i przyłącz się do płaczących nad ziemią aniołów, aby przepraszać. Teraz to się wszystko wypełnia. Panu Bogu nie musiało zależeć na tym, żeby my w, w, wyszli i w szkaplerzach zakonnych na, na górę. Więc wykorzystał Egipcjan, aby wypełnili jego wolę.
Bo podczas tych dwóch szarży kazał nam w domu cały czas chodzić w szkaplerzu. Podczas każdej modlitwy. Bo dla Boga pojęcie dziś to nie jest tylko czwartek, piątek, nie? Ostatni miesiąc to jest dla Boga pojęcie dziś. Dziś przywdziej jednak strój pokutny i przyłącz do płaczących nad ziemią aniołów, aby mnie przepraszać. Post, drogi krzyżowe. Dziś to wszystko przeproszenie. Pamiętajcie, pewne rzeczy są poza mną, choć Pan Bóg wykorzystuje zawsze naturę człowieka. Różnie można na nie patrzeć, ale to kadzidło ma intencje, to, te, to, to poza, wszystkie mają intencje. Przepraszamy za rodzinę, Konopków, Hojsów, leci po kolei. Przepraszamy za grzechy. Zjednoczmy się w opuszczeniu i odrzuceniu najwyższego dobra, Bożego prawa. Kto to ma zrobić? No ta reszta. Dzieci, ten post jest naszą manifestacją wobec świata i ludzi, którzy opuścili i odrzucili najwyższe dobro, Boże prawo. Zaraz popatrzę, bo tu w tekście, co Bóg podyktował formacyjnym, jest ta myśl nieprawdopodobna. Przecież to przed kilku laty Pan Bóg. Najwyższe dobro. Był tu taki formularz. Gdzie to było? Gorącą miłością zapałali do Jego prawa, przestrzegali było. Powierzam Ci prawo Boga Najwyższego, strzeż go ze wszystkich sił w swoim sercu i w swojej rodzinie. Dzieci, to Pan do tego nas wszystkiego przygotował. To był rok chyba dwa tysiące dziewiętnasty.
Kiedy wstąpisz na górę i oddasz mi prawdziwą ofiarę mojego syna, wtedy otworzę moje serce, aby cię słuchać. I z tobą zawrę przymierze, które przyjmiesz w imieniu twojego narodu i całej reszty, którą wybrałem. Słysząc te orędzia, ja postanowiłem na szlaku wędrówkowym odprawić dwie msze święte. Druga była na samym szczycie. Przeszkód co niemiara. Nagle się dwóch chętnych znalazło na mszę świętą. Egipcjanie zabierają nam wszystko. Z paramentów potrzebnych do mszy świętej zabrali nam tylko ornaty. Resztę wszystko przeszło. Nawet stolik drewniany, który my z hotelu nieśli. Na... Wszystko przeszło. I tam dzieci odprawiałem tę mszę świętą. Duchowo się przygotowywałem. Wewnątrz miałem postawę świętego Piotra. Panie, będę tak skupiony, będę tak wyciszony, dzieci. Dormijet. Można powiedzieć, że spałem. Jeszcze w takich nieludzkich warunkach, wbrew sobie i siłom, nie odprawiałem mszy świętej, dzieci. Tu jest obecny pan Andrzejek, kazałem się trzymać. Mówię, nie ustoję. I dwa razy mówię, pokażcie mi, gdzie to mszale, bo ja nic nie widzę. Gdzie ja to skończyłem? Palce mi pokazywali, trzymali. Dzieci minus osiem. Wokoło rozgardiaż było około dwustu ludzi na szczycie. I to samych młodych. I oto Pan, jak tak teraz patrzę z tej perspektywy, kiedy Pan prosił, kiedy wstąpisz na górę, oddasz mi prawdziwą ofiarę mojego syna. Wtedy otworzę moje serce, aby Cię słuchać. I zawrę z Tobą nowe przymierze, które przyjmiesz w imieniu Twojego narodu i całej reszty, którą wybrałem. Dzieci, to Synaj to było działanie Boga. To samo, co będzie, dzieci, tutaj. Ja nawet nie będę Pana Boga, oni jakieś formularze prosił. Dzieci, to Bóg da rozwiązanie tego dnia. Macie tablicę przywieźć, będzie trzymać w ręku. Wręczę wam krzyże i odbiorę przysięgę od tych, co nic nie mają, a uparcie będą trzymali w ręku tablicę, że tak chcą iść. No to że do sześciu miesięcy nadrobią wszystkie zaległości formacyjne. Czy, czy do roku. Dam rok, bo to, żeby...
Pamiętam, jak wtedy prosiłem panią Agusię, poproś Pana Boga, żeby nam coś podyktował, żeby mu co powiedzieli. Powiedz mu, macie milczeć. Ja będę mówił. Dzieci, ja totalnie tam milczałem. Zadziałało to wydarzenie ofiary przebłagalnej w oparciu o prawo ex opere operata. Ja tylko byłem, dzieci, niemym, na pół świadomym, ledwo stojącym narzędziem Bożej łaski. Ofiara się odbyła, bo wyczytałem wszystko po kolei, rozumiecie? Ale gdzie był mój duch, to ja sam nie wiem. Wyczerpanie, wycieńczenie. Przypominam, cała operacja Synaj z wystartowaniem i zejściem na dół góry trwała trzydzieści jeden godzin. Na poście, no bo jak my wyszli, to kazałem, nie jemy nic, bo będzie msza święta. Ale nie wiem kiedy. Trzy godziny my stali na dole, bo nas kontrolowali. Zanim my ruszyli, jeden mędrek wypowiedział, że będzie dzisiaj msza święta, to chcą ode mnie godzinę. Jak godzinę, jak my są jeszcze przy policji? Jak można gadać, kiedy my kontrolowali o jakiejś mszy świętej? Skąd my wiemy, kto to jest? My mamy misję na papierze, a te ci wszyscy są wspaniałomyślni dla całego świata, tylko nie dla Pana Boga i dla mnie. Później my, jak my ruszyli, to już było ciemno. Przenikliwe zimno, bo wiało. Dobrze byłem i pamiętałem. Za chwilę, bo mówi, na, przewodnicy mówią, na grani jest miejsce, będzie tam ładnie. No, na grani będzie wiało, nie? Masz pani wiatry? Mom, mom, bo na grapie mieszkam. Więc znalazłem skały, ścianę i my się tam zatrzymali, że z jednej strony dzieci nie wiało. Tam my zjedli trochę, ale ile zjesz, jak ledwo stoisz. Obok wystawiony Pan Jezus już monstrancji, część kazałem adorować, wymieniać się. No i my posilili się i następny rozkaz. Pokuta. Post eucharystyczny, bo nie wiem, kiedy będzie msza święta. Dopiero my po trzydziestu godzinach coś zjedli, jak my już było ciepło następnego dnia, zeszliśmy z połowy góry. Dzieci, wykonaliśmy nieprawdopodobną misję. Musimy coś Jezusowi przynieść na te wydarzenia ósmego czerwca, ale pozwólcie działać Duchowi Świętemu. On wszystko wie, czego od nas zażądać.
I ten rozkaz Boga. Pragnę Cię, przygarnę Cię do mojego zranionego serca i wywyższę między narodami jako sierotę, której zamordowano matkę i ojca. O tym, o co tu Bogu chodzi, będę już mówił jutro, a teraz mówię Amen.
Bóg zapłać.